Witam Państwa, nazywam się Ewa Gierula, jestem mamą zdrowych dzieci, autorką książki pod tytułem Zdrowe Dzieci i dyplomowanym dietetykiem. Dzisiejsza audycja poświęcona jest refleksji na temat tego, co się obecnie dzieje, nie tylko w naszym kraju, ale w ogóle na świecie, w kontekście zdrowia ludzkiego. I są to refleksje, do których doszłam na podstawie moich własnych obserwacji, również mojej wiedzy, którą od wielu lat zdobywam, wiedzy na temat rozmaitych czynników wpływających na zdrowie ludzkie, w tym żywności. I chciałam się z Państwem właśnie z tego punktu widzenia podzielić, jak również zachęcić Państwa, aby Państwo sami stali się takimi bacznymi obserwatorami tego, co się dzieje i do tego niezależnymi obserwatorami. Nam się wydaje, że z punktu widzenia takiego indywidualnego szaraczka, przeciętnego człowieka, my nie mamy nic do gadania i nie mamy narzędzi ani podstaw do tego, aby wyciągnąć jakieś szersze wnioski dotyczące otaczającej nas rzeczywistości. I wydaje mi się, że to jest takie mylne przekonanie, dlatego że po chwili zastanowienia możemy dojść do wniosku, że sami też jesteśmy w stanie do pewnego stopnia ocenić całą tę sytuację. A więc przede wszystkim, czy rzeczywiście obecnie w dobie koronawirusa i ogłoszonej pandemii, epidemii czy pandemii, mniejsza z tym, używania słów bardzo groźnych, używania słów, które oznaczają bardzo groźną sytuację wobec tego, co słyszymy w mediach masowego przekazu na co dzień i wobec tego, co dominuje ten przekaz w ostatnich tygodniach. Czy jest możliwe, abyśmy mogli w ogóle podważyć tę rzeczywistość? Wszystko to, co teraz do nas dociera, może przede wszystkim wzbudzać w nas strach i niepokój. Natomiast to, do czego bym Państwa zachęciła, to do zadawania sobie konkretnych pytań z punktu widzenia indywidualnego człowieka. Pierwsze pytanie, jakie ja sobie stawiam, to pytanie na temat rzeczywistego zagrożenia. Czy to jest rzeczywiście tak duże zagrożenie w przełożeniu na praktykę? Czy rzeczywiście mamy jako indywidualne jednostki do czynienia z tak potwornym zagrożeniem, że musimy zakładać maseczki, wychodząc z naszych domów, że nie możemy dzieci posyłać do szkoły, że nie możemy w wielu dziedzinach biznesu sprawnie funkcjonować i czy rzeczywiście powinniśmy się obawiać o nasze zdrowie. Chciałabym zacząć od tego, że powinniśmy sobie uzmysłowić, że większość chorób, które nas dotykają, mogą być łagodne, mogą nie być groźne, a mogą też być bardzo groźne, niezależnie jaka to jest choroba. Najwięcej zależy od stanu naszego organizmu, to jest przede wszystkim stanu układu odpornościowego, o czym już mówiłam. I ten układ odpornościowy będzie słabszy, tak statystycznie rzecz ujmując, u osób starszych i u osób schorowanych, obciążonych różnymi innymi schorzeniami, chorobami. Więc każde, nawet najmniejsze przeziębienie w przypadku starszej, schorowanej osoby, powiedzmy 90-kilkulatka czy 80-kilkulatka, wszystko zależy też jeszcze od stanu zdrowia, więc każde nawet zwykłe przeziębienie może stanowić zagrożenie dla jego życia. I z drugiej strony większość chorób, z którymi się ludzkość boryka czy spotyka, nie jest groźna dla osób młodszych i dla osób z dobrym układem, z normalnie funkcjonującym układem odpornościowym. Więc tu jest pierwsza rzecz, która jest dla mnie względna. I ponownie wracam do pytania, wobec tego właśnie faktu, jak poważnym zagrożeniem jest dla nas, przynajmniej osób w średnim wieku czy osób młodych, jak poważnym zagrożeniem jest koronawirus. I tutaj pozostawiam Państwa z tym pytaniem. Nie chcę podawać odpowiedzi. Część z tych pytań, które dzisiaj zadam, będą wręcz retoryczne. I moje następne pytanie, które <laughs> jak bumerang do mnie powraca. Czy w moim otoczeniu, najbliższym otoczeniu, w najbliższej rodzinie, czy w dalszej rodzinie, czy wśród moich znajomych znajduje się choć jedna osoba dotknięta koronawirusem? I jak dotąd nie dotarła do mnie informacja, aby ktokolwiek z moich znajomych, czy z mojej rodziny bliższej czy dalszej był zakażony koronawirusem. Natomiast tutaj znowu popatrzmy na względność oceny sytuacji, ocenę względną, nie bezwzględną, bo to jest ważne. Porównanie do innych okoliczności, zestawienie z innymi chorobami. Zadajmy sobie inne podobne pytanie. Czy znamy kogoś, jakieś dziecko bądź dorosłego z naszej bliższej bądź dalszej rodziny, bądź wśród znajomych, osobę, która cierpiałaby czy miałaby dolegliwości bądź choroby takie jak zaburzenia neurologiczne, zaburzenia zachowania, alergie, czy na przykład zaburzenia hormonalne mogące się objawiać na przykład problemami z tarczycą, czy niedostatkiem insuliny, czy insulinoopornością, czy na przykład niepłodnością. I tutaj na to pytanie muszę odpowiedzieć, że znam sporo takich osób, zarówno z mojej najbliższej rodziny, jak i dalszej, a o znajomych już nie jestem, wśród znajomych nie jestem w stanie zliczyć, ile jest tych osób. W moim odbiorze to właśnie te choroby, które wymieniłam, zasługują na miano epidemii. Oczywiście w sensie przenośnym, bo w sensie dosłownym epidemia odnosi się do chorób o charakterze zakaźnym.
A powiedzmy choroby takie jak autyzm czy padaczka, czy alergia nie należą do chorób zakaźnych. Natomiast w sensie częstotliwości występowania i skali, to znaczy naszego kraju, całego świata, jak najbardziej mają te choroby charakter epidemii. Zapomniałam jeszcze wspomnieć o jeszcze jednej bardzo powszechnej chorobie, mianowicie o nowotworze. Proszę sobie zadać pytanie, czy w Państwa rodzinie bliższej bądź dalszej lub wśród Państwa znajomych znajduje się osoba bądź osoby, które borykają się czy borykały się w przeszłości z chorobą nowotworową albo zmarły na chorobę nowotworową. W mojej rodzinie i wśród moich znajomych, owszem, są takie osoby. Więc znowu możemy sobie tutaj taką małą statystykę porównawczą zrobić. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby się podzielić tą swoją prywatną statystyką i w zestawieniu właśnie z koronawirusem, proszę napisać pod tym filmem. Możemy się przyjrzeć tym danym. I z tym Państwa pozostawiam. Materiał do przemyślenia i troszeczkę takiego zdystansowania się do tego, co się obecnie dzieje i oceny tej sytuacji. Zachęcam Państwa do dokonania tej oceny, ale o charakterze względnym, czyli z uwzględnieniem innych czynników, innych liczb i spostrzeżeń. I druga rzecz, nad jaką się zastanawiam, to sposób reagowania współczesnych władz medycznych, bo tak muszę niestety określić instytucje medyczne typu szpitale i pracujący w niej personel, czyli lekarze, jak również instytucje typu Sanepid, czy Ministerstwo Zdrowia, czy WHO. Jak te instytucje, jakie mają zalecenia dla ludzi, które mają prowadzić do utrzymania zdrowia czy szybkiego wyjścia z choroby. Czego się głównie teraz poszukuje? No przede wszystkim są to lekarstwa, szczepionki, kwarantanna. Te rzeczy dominują. Czasami gdzieś błyśnie jakaś nieśmiało informacja w mediach głównego nurtu o dobrym odżywianiu, o właściwej diecie, o zażywaniu ruchu, czy nawet wychodzeniu na słońce. I rzeczywiście to gdzieś tam dotarło do tych decydentów na górze, że całkowita izolacja ludności przyczyni się do pogorszenia stanu ich zdrowia. Ale mimo wszystko mam wrażenie, że to jest tylko informacja marginalna, mianowicie to, że właśnie te czynniki takie jak zdrowa dieta, czy kontakt ze słońcem i ruch, że to są czynniki odgrywające dużą rolę w profilaktyce zdrowotnej i w leczeniu. Dominują przede wszystkim właśnie dążenia do wyprodukowania leku, szczepionki, informacje o zaleceniach związanych z noszeniem maseczek i pozostawaniem w domach. I jeśli chodzi o stosowanie leków i szczepionek, miejmy na uwadze to, że te preparaty zawsze potencjalnie mogą wywołać jakieś skutki uboczne w naszym organizmie. Popatrzmy tylko na etykiety tych preparatów, ulotki dla pacjentów i myślę, że każdy lekarz zgodzi się ze mną, że wszystkie leki i szczepionki mogą powodować niepożądane skutki uboczne.
I chyba logiczną rzeczą jest, że im więcej spożywamy leków i im więcej przyjmujemy szczepionek, tym bardziej narażani jesteśmy na utratę zdrowia. W związku z tym myślę, że to jest jeszcze jeden aspekt, na który rządzący i w tym Ministerstwo Zdrowia powinno zwrócić uwagę, że nie jest korzystną sytuacją, jeżeli używanie leków i szczepionek eskaluje. Leki i szczepionki ewentualnie, jeśli one w ogóle mają sens, ale to jest już osobny temat, przyjmijmy, że mają swoje uzasadnienie, więc myślę, że najrozsądniejszą rzeczą byłoby zawsze dążyć do minimalizacji ich użycia, właśnie ze względu na skutki uboczne, jak również na to, że same tabletki i szczepionki są to jakby nie było sztucznie wyprodukowane substancje chemiczne, nie mogą zbudować nam zdrowych tkanek i zapewnić zdrowego funkcjonowania organizmu, bo to po prostu jest fizycznie niemożliwe. Podstawą naszego zdrowia jest dowóz wszystkich niezbędnych substancji odżywczych, jakie potrzebujemy i zabezpieczenie przed wpływem do naszego organizmu substancji toksycznych. I tutaj jak na ironię, niektóre składowe leków i szczepionek to są substancje, już eufemistycznie powiem, obciążające organizm. Bo na pewno do takich substancji na przykład należą związki glinu, które są obecne w szczepionkach, czy inne substancje obecne w lekach, które obciążają wątrobę. To nie jest żadną tajemnicą, każdy lekarz to wie, że przy farmakologii wątroba ma bardzo duże zadanie do wykonania, mianowicie musi nasz organizm oczyścić z danych leków. Dlatego jest bardzo ważne, aby też uświadamiać całemu społeczeństwu, że należy dążyć do minimalizacji leków i szczepionek. One powinny być zarezerwowane tylko na sytuacje skrajne w celu ratowania życia i ewentualnie zabezpieczania przed nieodwracalnym uszkodzeniem, pogorszeniem stanu zdrowia. To tak, jak najbardziej, one po coś są stworzone i mają swoje uzasadnienie. Natomiast obecnie w naszych społeczeństwach na całym świecie przyjmowanie leków eskaluje i podobnie rzecz się ma ze szczepionkami. Można porównać kalendarz szczepień sprzed 20-30 lat z obecnym kalendarzem szczepień. I jak widać, i zwiększenie dawki leków przyjmowanych przez społeczeństwa, leków, w tym leków przyjmowanych stale, codziennie, i zwiększenie ilości szczepień nie przyczyniło się do poprawienia zdrowia społeczeństw. Wręcz przeciwnie, społeczeństwa, szczególnie te cywilizowane, coraz bardziej chorują. I tak sobie myślę, zastanawiam się, kolejne mi pytanie przychodzi, pytanie, jakie sobie formułuję jako mały szaraczek, jako jednostka. Dlaczego osoby, które kształtują, kierują polityką zdrowotną państwa, i z założenia mają dbać o zdrowie społeczeństwa, nie podejmują tak oczywistych tematów w zakresie dbałości o zdrowie społeczeństwa, jak zapewnienie ludziom zdrowego pożywienia i ochrony ludności przed nadmiernym wpływem substancji chemicznych, jak również ochrony ludności przed nadmiernym sztucznym promieniowaniem elektromagnetycznym. Nie wiem dlaczego, a są to podstawowe aspekty i kwestie, które należałoby w trybie pilnym podjąć w ramach rządzenia państwem i w ramach podejmowania decyzji na szczeblu ministerialnym, aby uratować społeczeństwo. Poczynienie jakichkolwiek kroków w tym względzie i uzyskanie pierwszych efektów myślę, że zabrałoby instytucjom państwowym może 2, 3, 5 bądź 10 lat. Myślę, że pierwsze efekty dałyby się odczuć już może po pierwszym roku czy pierwszych 2 latach innej, nowej polityki prozdrowotnej państwa. I przedstawię Państwu moje takie marzenia, wydawałoby się, że utopijne, a moje wyobrażenia na temat właśnie takiego prozdrowotnego państwa, moje marzenia o tym, żeby Polska stała się taką oazą w całym świecie, do której wręcz ściągaliby ludzie z innych krajów po to, aby tutaj zamieszkać i tutaj mieć gwarancję zdrowia i zdrowia dla ich dzieci i przyszłych pokoleń. I tak sobie marzę o takiej Polsce. I wydawałoby się, że jest to marzenie utopijne. Owszem, z jednej strony jest to marzenie utopijne, a z drugiej strony jest to całkiem realna rzecz. To, o czym marzę, jest to całkowicie wykonalne. Zaraz Państwu przedstawię, o co mi chodzi. A więc przede wszystkim uważam, że państwo powinno skierować jak najwięcej środków finansowych na rolnictwo, a postrzegając rolę rolnika i wznosząc rolę rolnika do rangi bardzo ważnego zawodu w zakresie zdrowia publicznego. Do wyrównania rangi rolnika i lekarza, a wręcz nawet śmiem twierdzić zwiększenia roli, czy podkreślenia większej wręcz roli rolnika względem roli lekarza. O co chodzi? Chodzi o to przede wszystkim, aby rolników kształcić, to jest pierwsza rzecz, wyposażać we właściwą wiedzę na temat tego, jak powrócić do dawnych, dobrych metod upraw, jak zmienić sposób upraw tak, aby żywność, którą możemy kupić, możemy zjeść, była nie tylko niestruta pestycydami i innymi różnymi niepotrzebnymi substancjami chemicznymi, ale również aby była pełnowartościowa. To, aby żywność była pełnowartościowa, zależy z kolei od żyzności gleb. A żyzność gleb może być odrestaurowana tylko wtedy, jeżeli powrócimy do starych metod nawożenia ziemi, starych metod dbania o tą ziemię i uprawy. Czyli innymi słowy odejścia od nawozów sztucznych i odejścia od pestycydów.
I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, już na dalszym poziomie, poza rolnikiem, to jest przetwórstwo spożywcze. Należałoby zrewolucjonizować sposób przetwarzania żywności tak, aby jej przetwarzanie i transport ograniczyć do minimum. Tak, aby w ogóle substancje E, dodatki do żywności, konserwanty, sztuczne konserwanty nie były potrzebne. I te dwa zabiegi myślę, że spowodowałyby, że żywność przede wszystkim przestałaby nas struć, a druga rzecz, stałaby się o wiele bardziej odżywcza niż jest. Aby rynek suplementów w ogóle przestał mieć rację bytu z tego względu, że wszystkie wartości odżywcze odnaleźlibyśmy w zwykłej, prostej żywności, tak jak robili to nasi przodkowie. Więc tu są te dwa ważne warunki, żeby żywność zaczęła działać prozdrowotnie. Ona musi być czysta, wolna od substancji toksycznych i dwa, wysoko odżywcza. Czyli innymi słowy powinna zawierać całą gamę witamin, w tym witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, całą gamę niezbędnych do życia pierwiastków, aminokwasów, rozmaitych kwasów tłuszczowych i nienasyconych i nasyconych, byle to by były kwasy tłuszczowe naturalne. Ważne jest też, aby te wszystkie wartości nie były niszczone w rozmaitych procesach przetwórstwa spożywczego, tak jak się dzieje to obecnie. I gwarantuję Państwu, że gdyby taka zmiana nastąpiła, zaczęlibyśmy się piąć w górę, jeśli chodzi o wyniki naszego zdrowia, o stan naszego zdrowia i o wychodzenie z chorób. Druga rzecz, tak jak wspomniałam, to jest zwrócenie uwagi rządu na bardzo negatywny wpływ chemii, jaka nas powszechnie otacza, na nasze zdrowie i zdrowie naszych dzieci przede wszystkim. To są różnego rodzaju kosmetyki, środki czystości osobistej, typu mydło, szampon, pasta do zębów. Nawet te przeznaczone dla dzieci są niesamowicie naszpikowane rozmaitymi substancjami, które naprawdę są dalekie od natury. Mamy całe mnóstwo kosmetyków, które używają kobiety w ciąży, matki karmiące, czy powiedzmy mama, która przygotowuje przy użyciu własnych rąk jedzenie dla swojej rodziny i ma pomalowane paznokcie. Nikt nie zwraca uwagi na dezodoranty zawierające różne substancje chemiczne szkodliwe, w tym aluminium, czyli glin, pierwiastek glin, który jest bardzo neurotoksyczny i może się przedostawać do organizmu człowieka, do organizmu karmiącej matki czy do organizmu kobiety ciężarnej. Farby do włosów i tak dalej. Różnego rodzaju środki czystości, które są powszechnie w coraz większym użyciu stosowane w domu. My w naszym domu też kiedyś bardzo dużo mieliśmy rozmaitych buteleczek, odświeżaczy powietrza i tak dalej. I okazało się, że powrót do zwykłej szmatki i zwykłej wody wystarczy. Nawet sody zbyt często nie używamy. Używamy płyn do mycia naczyń. Rzeczywiście tutaj tego nie zdołaliśmy niczym zastąpić, ale naprawdę redukcja tych środków okazała się w naszym domu, tych środków czystości do utrzymania domu w czystości okazała się bardzo duża i w zasadzie prawie o 100% spadła.
Także to jest też rola rządu, czy będzie nas edukować w tym zakresie, czy nie. Rząd ma potężne narzędzia, ma wpływ na całe media, takie mam wrażenie. Bardzo duży przynajmniej wpływ na media i mógłby ten wpływ wykorzystać w dobrym celu, właśnie w celu edukacji. Gdybyśmy powszechnie w radiu słyszeli i w telewizji, tak przez kilka tygodni codziennie mielibyśmy wtłaczane do głowy informacje, jakie przekazała Najwyższa Izba Kontroli w swoim raporcie o dodatkach do żywności z 2019 roku. Gdybyśmy to słyszeli codziennie, w każdym rodzaju mediów, w radio, w telewizji, przy każdym serwisie informacyjnym przez wiele, wiele tygodni, myślę, że większość społeczeństwa zaczęłaby zwracać uwagę na to, co kupuje do jedzenia i momentalnie ludzie przestaliby kupować żywność z dodatkami E. Więc widać, jak prosto można by było zmienić naszą rzeczywistość niewielkim nakładem środków. Teraz skąd wziąć pieniądze na dopłaty do rolników, do tego, aby przestawili się na małe gospodarstwa, bo tutaj też trzeba zwrócić uwagę, że gospodarka taka ekologiczna, gdzie zależy nam na wysokiej jakości żywności, nie tylko na tym, aby nie korzystać z chemicznych środków ochrony upraw czy nawożenia, ale również zależałoby nam na tym, aby ta przysłowiowa marchewka była wysoce odżywcza i jakakolwiek inna żywność, którą wytwarzamy w gospodarstwie rolnym, więc to gospodarstwo rolne nie może być zbyt duże. Jeżeli mamy do czynienia z gospodarstwami ekologicznymi, które rozszerzyły swoją działalność na bardzo dużą skalę i na przykład zaopatrują sieć jakichś supermarketów, dla mnie w moim odbiorze jest to bardzo wątpliwe, dlatego że taka skala produkcji nie sprzyja jakości pożywienia, które pochodzi z takich gospodarstw. I to wiem też od bardzo wysokiej klasy specjalisty, od rolnictwa ekologicznego, od pana Jana Nawieśniaka, rolnika ekologicznego i prezesa Małopolskich Rolników Ekologicznych, stowarzyszenia takiego pod nazwą Natura. Więc tutaj, żeby rolnik mógł funkcjonować i wyżywić swoją rodzinę w małym gospodarstwie, nie rozszerzając za bardzo skali, potrzebowałby wsparcia ze strony państwa. Skąd wziąć pieniądze? Myślę, że ze składek na ubezpieczenie zdrowotne. Bo tak jak mówiłam, rola rolnika w utrzymaniu zdrowia społeczeństwa jest ogromna. Powiedziałabym, że większa niż rola lekarza. Kolejny aspekt, taki warunek naszego zdrowia, czy coś, co może determinować nasze zdrowie, to związane bardzo ze współczesnymi czasami, to nasza ekspozycja na sztuczne promieniowanie elektromagnetyczne z roku na rok coraz większe.
I tutaj też podstawy mamy bardzo solidne, podstawy naukowe, aby twierdzić, że to sztuczne promieniowanie jest ogromnym zagrożeniem dla naszego układu immunologicznego, dla naszych komórek, dla DNA, dla układu hormonalnego, dla układu nerwowego. Jeśli Państwo chcą bliżej się zapoznać z opiniami naukowców, zapraszam do wysłuchania całego szeregu wykładów na międzynarodowych konferencjach organizowanych przez miasto Kraków. Na mojej stronie internetowej odnajdą Państwo te wykłady. I tak samo zachęcam Państwa do zapoznania się z opiniami profesorów, innych naukowców reprezentujących Instytut Medycyny Pracy, jak również z opiniami inżynierów, którzy dokładnie znają się na polu elektromagnetycznym, na telekomunikacji. Oni też mają dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia na temat negatywnego wpływu sztucznych pól elektromagnetycznych na zdrowie człowieka. Pamiętajmy, że organizm ludzki również jest tworem elektrycznym, że w zasadzie wszystko, co się w nim dzieje, zależy od takich małych prądów na poziomie komórki, malutkiej różnicy potencjałów, która zależy od wielu, wielu różnych czynników fizycznych, chemicznych, hormonalnych i tych czynników zewnętrznych, więc z całą pewnością wszelkie impulsy, które również regulują pracę serca, regulują pracę mózgu, regulują przepływ naszych myśli, to są impulsy elektryczne, które mogą być naruszone przez sztuczne pole elektromagnetyczne. Przepływ substancji odżywczych do komórki, usuwanie zbędnych substancji z komórki, produkcja białek w komórce, to wszystko również zależy od, powiem tak obrazowo, od prądu elektrycznego, który w sobie też mamy. Więc otoczenie elektryczne czy elektromagnetyczne nie pozostaje bez wpływu na nasz organizm. To chyba wszystko. Powracam do tego pytania, czy moje wyobrażenie na temat ratowania zdrowia polskiego społeczeństwa jest utopijne, czy nie. Z punktu widzenia podejścia obecnych władz, czy zainteresowania ich sprawami, takiego żywego zainteresowania opiniami naukowców, dietetyków, światłych lekarzy, którzy mają takie szersze podejście do zdrowia człowieka i nie szufladkują się jedynie do używania leków czy szczepionek. Więc współcześnie władze państwowe i towarzyszące im władze medyczne, Ministerstwo Zdrowia nie za bardzo wykazuje zainteresowanie tymi tematami. W związku z tym można powiedzieć, że moja propozycja jest utopijna. Natomiast nie jest ona utopijna z punktu widzenia naszego poziomu szarych, zwykłych, pojedynczych ludzi. Z tego względu, że to my ostatecznie podejmujemy nasze decyzje konsumenckie. I my możemy naszymi wyborami konsumenckimi wpłynąć na przykład na rolników, na oczekiwania wobec nich. Możemy przestać finansować wielkie korporacje spożywcze, które niemiłosiernie przetwarzają żywność i oferują nam coś, co szkodzi naszemu zdrowiu. Przestać sponsorować wielkoobszarowe rolnictwo, przestać sponsorować producentów wątpliwej jakości nasion nowej generacji, które nie za bardzo były zbadane pod kątem wpływu na zdrowie ludzkie. Przestać sponsorować producentów pestycydów, przestać sponsorować w tak dużym zakresie firmy telekomunikacyjne. To znaczy może oczywiście one są potrzebne, nie chodzi o to, żeby się na nie obrażać, ale wyraźnie stawiać nasze wymagania, określać co do bezpieczeństwa rozmaitych urządzeń generujących promieniowanie elektromagnetyczne i żądania bezpiecznego używania tych urządzeń. I w ten sposób na pewno mamy możliwość, żeby od dołu wpłynąć na decyzje różnych firm, jak również decyzje na szczeblu rządowym. I to tyle na dzisiaj. To są moje refleksje. Tak podsumowując, myślę, że niepotrzebnie wpędziliśmy się w tak straszliwe straty gospodarcze, potencjalne, w zasadzie one są już prawie pewne, w kryzys gospodarczy, który prędzej czy później nas dopadnie. Niepotrzebnie naraziliśmy naprawdę całe społeczeństwo również pod względem zdrowotnym, narzucając mu tak straszne ograniczenia. Myślę, że obecny kryzys można by było rozwiązać o wiele bardziej efektywnie, chroniąc przede wszystkim ludzi, którzy tego najbardziej potrzebują i to do tego chroniąc w sposób bardziej efektywny niż ochrona obecnie stosowana, z tego względu, że ta grupa ludzi jest znacznie mniejsza w porównaniu do grupy całego społeczeństwa. I wówczas, gdybyśmy się skupili właśnie na tych osobach najbardziej zagrożonych, czyli starszych i czy schorowanych, wówczas moglibyśmy naprawdę zapewnić im wysokiej jakości pomoc, łącznie z dostarczaniem na przykład żywności do ich domów i to zdrowej żywności i innych zabiegów, które pomogłyby im utrzymać dobry stan zdrowia bądź szybko wyjść z choroby spowodowanej koronawirusem. Myślę, że takie działanie byłoby o wiele bardziej efektywne i jeśli by reszta społeczeństwa, ludzie, którzy nie są narażeni statystycznie rzecz ujmując na zakażenie koronawirusem, czyli ludzie w młodym wieku, w średnim wieku, gdyby normalnie pracowali bez żadnych ograniczeń i gdyby dzieci normalnie mogły chodzić do szkoły. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Państwa do dzielenia się własnymi spostrzeżeniami i uwagami pod tą audycją. Dziękuję za uwagę.